Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki w serii dziennej. Mamy oczywiście piłeczkę nożną, będzie koszykówka, hokej, no i trochę tenisa. Na dzień wtorek zapraszam wszystkich do oglądanka. Z piłki nożnej oczywiście zaczniemy bombeczką, a jest to Swallows. Swallows z Republiki Południowej Afryki gra przeciwko Mamelodi i być może wygra, znaczy według nas. osiem dziesięć za to aż płacą, tak więc dość pokaźny kursik. Jeśli chodzi o kursiki powyżej dwa zero, mamy Ofi Kretę z Wolosem. Jest to liga grecka i dwa dwadzieścia za to płacą. Dorzucamy mecz z nie ligi hiszpańskiej, a jest to Puchar Króla w Hiszpanii. Levante wygrywa z Getafe za aż dwa sześćdziesiąt. Wtorkowe remisiki to Everton Brighton trzy trzydzieści pięć. Oczywiście mecz w ramach angielskiej Premier League. Do tego mamy Doksę z A L-em Limassol. Jest to, nie jest to Liga Szwajcarii, to jest jakaś pomyłeczka, jest to Liga Cypryjska. trzy trzydzieści pięć za to płacą, a tutaj czeski błąd popełniłem. Ostatnia pozycja to Future F C ze Smuchą. trzy trzydzieści płacą, a jest to pierwsza Liga Egiptu. Co mamy we wtorkowym kuponiku królewskim? Jest tutaj pozycja obie strzelą bramkę w meczu Arsenal-Newcastle, do tego overek bramkowy dwa i pół w meczu Leicester-Fulham. Obie pozycje z angielskiej Premier League. Dorzuciliśmy Filipiny z Indonezją, overek dwa i pół. Jest to mecz w ramach Pucharu Suzuki czy jakiegoś tam azjatyckiego pucharu. dwa sto osiemdziesiąt za to płacą, tak więc dość pokaźny przelicznik. Koszykóweczkę mamy teraz na tapecie, a bombeczką naszą jest Detroit. Groźne Detroit w meczu z Portland. cztery osiemdziesiąt aż za to płacą i nasze tutaj wskaźniki pokazują, że ma Detroit dość spore szanse, by zaskoczyć Portland. Pokaźny kursik, no oczywiście pozycja z amerykańskiej ligi N B A. Co mamy ciekawego w markecie handicapowym? Houston z handicapem plusowym sześć i pół w meczu przeciwko Dallas. dwa zero za to płacą, no bo generalnie w tej rubryczce wybieramy takie pozycje na podwojenie, no i ma to dość spore szanse powodzenia. Drugą pozycją jest Philadelphia, tym razem na handicapie minusowym w meczu przeciwko New Orleans Pelicans. Zobaczymy, jak tam wyjdą handicapy. A z overków wybraliśmy oczywiście dwa mecze z N B A. Philadelphia z New Orleans Pelicans dwieście dwadzieścia osiem i pół No i Houston z Dallas dwieście dwadzieścia siedem i pół. Tak samo jak w przypadku handicapów, overki typujemy na podwojenie kursowe. Jeśli chodzi o kupon królewski z koszykóweczki, trzy pozycje z N B A, dwa zwycięstwa, ale łącznie z dogrywką, ewentualną dogrywką oczywiście. Philadelphia wygrywa z New Orleans Pelicans i Golden State przeciwko Atlancie. Dorzuciliśmy overek dwieście dwadzieścia jeden i pół punkta w meczu Houston-Dallas. tysiąc siedemset pięć do wyjęcia właśnie z tego kuponiku. Dalej mamy hokej, a bombeczką jest Liga Szwajcarii. Winterthur na wyjeździe może pokonać Visp. sześć osiemdziesiąt aż za to płacą, no i może tak właśnie będzie. Wtorkowe kursiki powyżej dwa zero to Freiburg z Krefeld na dwójce dwa pięćdziesiąt, Liga Niemiecka, a w Czechach mamy Witkowice z Pardubicami na jedynce za dwa trzydzieści pięć. Co wybraliśmy z remisów? Również czeski mecz Sparta Praga z czeskimi Budziejowicami. cztery sześćdziesiąt płacą za to aż. Dorzuciliśmy Fasę z Merano, jest to alpejska liga hokeja. cztery sześćdziesiąt pięć płacą. No i ostatnia nasza pozycja, pozycja ze Szwajcarii, cztery trzydzieści pięć Davos z Servette Genewą. Co mamy na kuponiku królewskim? Dwa overki, cztery i pół, jeden jest w meczu szwedzkim, Växjö Lakers z Rogle B K, do tego Liga Szwajcarii, Davos Servette Genewa, ta w Lidze Szwajcarii oczywiście łącznie z dogrywką i rzutami karnymi, no i pozycja z N H L, Anaheim Ducks, Philadelphia Flyers, overek pięć i pół. tysiąc sześćset trzydzieści pięć do wyjęcia z tego kuponiku królewskiego, z koszykóweczki. No a z tenisa, z tenisa mamy jeden kuponik z najważniejszych turniejów aktualnie rozgrywanych. Co na nim jest? Jest na nim Rublew z Bautista Agutem. O, czy powinniśmy grać Rublewa? Zagraliśmy. Takie same pytanie a propos Karacewa, który powinien ograć Andużara. Do tego dorzuciliśmy Raducanu przeciwko Fruhvirtowej. tysiąc czterysta trzydzieści pięć do wyjęcia z tenisa. W lidze typera mamy mecz Arsenalu z Newcastle. Odpowiedź jest warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Oczywiście meczyk w ramach angielskiej Premier League, a typujemy do momentu rozpoczęcia się tego meczu. No i pamiętajcie, żeby w komentarzu oczywiście zostawiać godzinę, w którym ten komentarz zamieszczacie. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna aktualizacja będzie we wtorkowym filmie statystycznym. Póki co na pierwszym miejscu króluje Bart, drugi jest Pan Po, a na trzecim ex aequo Dominik Zieliński ze mną. To wszystko pewnie się zmieni. Czekam na aktualizację Ligi Typera, by móc Wam to oczywiście pokazać. Co na kanale w tym tygodniu? No oczywiście będzie kolejny odcinek Trzech Twarzy Wygranej, tym razem z innymi postaciami. Tak więc ten odcinek pojawi się przed weekendem, a do tego w dniu dzisiejszym, późnym wieczorem pojawi się film na Top Ligi Europejskie. Dlaczego dzisiaj? Dlatego, że Top Ligi zaczynają od jutra. Są kolejki w tygodniu, no i oczywiście kolejki w weekend, a tym razem dołącza po mundialu już do rozgrywek Serie A, czyli typujemy i Włochy. Dołącza również holenderskie Eredivisie. Tak więc coraz więcej tych lig się pojawia. Będzie trochę więcej do typowania, oczywiście typowanie tablicowe w tym filmiku, jak i kuponiki standardowe, Royal do każdej z top lig, no i wielki kupon weekendu z miksowanymi zdarzeniami z najlepszych lig piłkarskich. Do tego jutro wleci statystyka serii filmowych z tego, co działo się w poprzednim tygodniu, podliczenie wszystkich cyferek, jak to nam poszło, no i oczywiście dorzucenie naszych wyników do głównej statystyki pojawiającej się na końcu każdego filmiku. Czy jeszcze jakiś filmik wleci w tym tygodniu? No oczywiście będzie seria dzienna, każdego dnia filmik dla Was. Myślę, że w tym tygodniu już nic więcej nie będziemy wrzucać. Coraz więcej jest pracy oczywiście z naszymi grupami V I P-owskimi. Na propos grup V I P-owskich, to serdecznie do nich zapraszam. Trwa jeszcze noworoczna promocja dziesięć procent na każdy z naszych pakietów, który mamy w ofercie. No dołączajcie, jeśli chcecie się zmieścić jeszcze przed najbliższym weekendem. Futbol amerykański poszedł nam bardzo dobrze w ten weekend. Dlaczego? Dlatego, że są dwie ostatnie kolejki. No a teraz w ten weekend będzie ostatnia kolejka przed playoffami. Tak więc będzie się działo. Ja już mam swoje rozkminki, mam już swoje typy. Jeszcze muszę poczekać na jakieś tam informacje bieżące, które są dość istotne a propos typowania dla naszych V I P-ów. Tak więc myślę, że grupeczki zostaną rozesłane koło czwartku już na weekend. No a w grupie Ultimate oczywiście pojawią się również zdarzenia z futbolu amerykańskiego. A jeśli macie ochotę dołączyć, to zapraszam na szybkości na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Załapiecie się jeszcze na noworoczną promocję. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Tak jak mówię, to wszystko się pozmienia po filmie statystycznym, który wpadnie we wtorek na kanał. Tam wszystko popodliczamy z poprzedniego tygodnia i pododajemy wartości oczywiście do tej tabelki. Póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania do mnie, to zapraszam drogą mailową na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Do usłyszonka w kolejnych filmikach.